To są sprzed dwóch lat, ale co? Aha, patrzę. Opinie jego restauracji. Yy, każde jest sprzed dwóch lat, żeby nie było, że to jakiś widz jaja robi. Dobra, patrzę. Właściciel wyzywa ludzi i syna, <laughs> poniekąd mu grozi, gdy ten coś źle zrobił, cytuję, zaraz dostaniesz karczycho. <laughs> Przy około stu ludziach na swoim profilu na TikToku na live yy, to właściciel uważa się za nieomylnego szefa kuchni, gdzie jego umiejętności kucharskie są bardzo podstawowe. Blokuje wszystkich, którzy mają inne zdanie niż on. Mielone z czekoladą? O kur... dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ty on nie... <laughs> Dawał te mielone z czekoladą, serio, w tej restauracji. Nerwowy, wybuchowy, każdego wyzywa, nie szanuje klientów, a do tego daje mrożone kotlety wieprzowe na pół surowe. Masakra, właściciel zero jakiejkolwiek kultury. Kiedy zjadłem jedzenie od pana Igora, tak bardzo rozbolał mnie brzuch, że musiałem pojechać do szpitala. Na czyszczenie, ja pierdzielę. Pan Igor Gbur, jakich mało, niestety, ale zamówienie jedzenie, zamówione jedzenie śmierdziało stare, grozi, że negatywną opinią będzie kontrola sanepidu. Facet absolutnie nie ma pojęcia o gastronomii, serwuje burgery z wieprzowiny, co z kpiną. Produkty są nieświeże, a stanowisko pracy brudne. Ja pierdzielę. Od kucharza czuć potem i moczem, <laughs> pełno owadów w kuchni. Kuchnia metr na metr, służąca do posiłków dla klienta i reszty mieszkańców jako część mieszkania. Jedna deska, na której krojone są warzywa i mięso. Wysokość pomieszczenia może z dwa metry, bo to domek holenderski. Ogólnie panujący nieład, przepraszam, w którym wieku żyjemy. Przepraszam, w którym wieku żyjemy, nie wiem, czy ojciec z synem pomagającym przy przygotowaniu posiłków mają badania, ale to kwestia dla sanepidu. Ja pierdzielę, co tam się, co tam się działo, co tam się działo? Czy wierzycie w tę opinię? <laughs> Bo ja chyba tak.
Ok? Przykład podaję, to jest taka forma przekazu, żebyś zrozumiał, o czym ja mówię, czyli jak ktoś ci wyleje wiadro gówna i rozda twój numer telefonu, nie rób tego samego. Nie rozdawaj, bądź lepszy.